Witam serdecznie. Witam serdecznie ponownie. Zaraz się podłączę do słuchawek jeszcze. Dzisiaj temat techniczny, ale pozwólcie, że jeszcze połączę się ze słuchawkami. Teraz mnie chyba będzie lepiej słychać. Witam serdecznie ponownie. Dzisiaj chciałam techniczne sprawy przekazać. Jak zarejestrować się do Klubu Zdrowia z suplementami, również tam jakieś kosmetyki, inne rzeczy, Calivita i wybrać na konsultanta Renata Zarzycka, mnie. I to nie jest takie łatwe, jak się okazuje, bo po zmianie nowej strony szaty graficznej jest jeszcze bardziej skomplikowane. Mimo że ja podaję linki moim klientom, których konsultuję, to jednak oni się gubią i gdzieś znikają później i problem w tym, że jak się zapiszemy gdzieś indziej, to jesteśmy już u kogoś innego. A problem w tym, że możemy tak się zarejestrować, że w ogóle trafimy w kosmos i nie mamy konsultanta. Ale żeby to zrozumieć, to przejdźmy do strony internetowej, wszystko wytłumaczę po kolei, tylko popatrzę, jak tutaj się to zmienia. Będę mówić, ok, już zmieniamy. Chyba mi się to uda. Muszę zmienić ekran. O, jest, dobra. Przechodzimy na ekran. To jest strona Klinika Zdrowienia. Popatrzmy, widzicie chyba w odwrotną stronę. klinika zdrowienia kropka p l. Klinika, pauza, myślnik zdrowienia kropka p l. I teraz tutaj, jeżeli jesteśmy na tej stronie, tu jest bardzo dużo różnych, e, przesunę, różnych mm, w menu możliwości, artykuły, rodioli, mangostan, Polinezja noni, kolejne artykuły się tu rozszerzają i tak dalej. Choroby, różnego typu choroby, tak można przeczytać, różnego typu choroby, także menu się rozszerza, można znaleźć tu bardzo, bardzo dużo rzeczy. Ale jest jeden szczególny link tutaj, kupuj w cenach producenta. Kupuj w cenach producenta, kochani. I to należy kliknąć. Jesteśmy na stronie, przypominam, jeszcze raz pokażę bliżej, klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Dzisiaj techniczne informacje, jak zarejestrować się do Klubu Zdrowia Calivita, aby być u mnie jako konsultant, wasz konsultant, aby nie zagubić się w czeluści. I tu klikamy teraz. Trzeba stronę oczywiście tutaj przesunąć, więc ja ją tutaj przesunę, proszę w dół, proszę. I tu mamy różnego typu, popatrzcie, linki, różnego typu linki do różnych krajów, tak, do różnych krajów, ale my sobie poszukajmy Polski, gdzie tu będzie Polska, może na samej górze, o kurczę, nie ma, zaraz popatrzymy, jest, tu jest Tu jest Polska i jest, o proszę, dobra, tu widzicie. Ja sobie kliknę w link. Popatrzcie na sam koniec tego linku, to jest taki ważny numer, nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale Wam przeczytam. Na samym końcu jest zero czterdzieści osiem jeden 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 zero siedemset piętnaście. To jest mój numer w Calivita, pod który się rejestrujemy wszyscy, ponieważ za bardzo, bardzo dużo ludzi mi zginęło, bo się pogubiło w tym wszystkim na nowej stronie firmowej. Dlatego i tu pokazuję zero czterdzieści osiem jeden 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 zero siedemset piętnaście i klikamy z tej strony. Pokażę Wam jeszcze inną drogę. Zobaczymy, co nam się tu pojawi. O, jakiś facet, tak? No nic. Strona firmowa, ale tu na górze pisze już, patrzcie, jesteście we właściwym miejscu. zero czterdzieści osiem jeden jeden zero siedemset piętnaście. Przesuwamy suwaczkiem, proszę, tu przesuwamy. I co oto mamy? Formularz do wypełnienia. Mój numer zero czterdzieści osiem jeden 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 zero siedemset piętnaście. Kto jest Waszym sponsorem? Renata Zarzycka. Proszę bardzo, przesunę, żebyście widzieli lepiej. I taką oto stronę wypełniamy jako osoba fizyczna. Nie musicie być od razu firmą, sklepem, nie wiadomo czym. Możemy kupować dla siebie. Większość osób kupuje po prostu dla siebie. I popatrzcie dalej. Dane, imię, nazwisko, data urodzenia. Najlepiej tą datę urodzenia jest wybrać albo, o, tutaj różne dane, więc nie będę tu pokazywać, jest o, z kalendarza, albo wypisać tak, jak tutaj we wzorze. Rok urodzenia, taki, o, taka poprzeczna kreska, miesiąc i tak dalej. Ale jak nie wiemy, no to wybierzmy sobie na przykład urodzony w osiemdziesiątym szóstym, styczeń, może nie, może na przykład maj, dobrze, i piętnasty. I już nam skoczyła elegancko data. Jeszcze wybierzmy płeć. No są tu dwie płcie, tylko y, takie podstawowe, więc coś wybierzmy tak jak się urodziliśmy, prawda, albo kobietą, albo mężczyzną, więc sobie to wybieramy. Imię, nazwisko, tak, adres dalej. Bardzo ważny jest tu, żeby wpisać dobry telefon, bo on się może przydać, że dostaniecie es em es a z powiadomieniem o przesyłce lub dla kuriera, żeby zadzwonił, czy jesteś w domu, lub dla listonosza. I tu mail, ponieważ dostaniesz wszystkie informacje na maila mm, odnośnie kosztów, jakie produkty, czy się nie pomyliłeś, nie pomyliłaś w zamówieniu, czy faktycznie do dobrego sponsora się zapisałaś, zarejestrowałaś, czy to jestem ja, czy może jakaś pomyłka, bo jeżeli nie masz tutaj numerów, to popatrz, co się może wydarzyć. Nie wiem, czy się mi to uda skasować. Patrz, nie ma, nie ma i głupoty mogą się wydarzyć. I klikniemy tu byle co na przykład, bo tu się może jakaś propozycja nam wydarzyć i byle pierdołę klikniemy i już znikniesz i już będziesz gdzieś indziej, a później nie możesz do mnie dzwonić i zawracać mi wtedy głowy, bo jesteś u jakiegoś innego konsultanta po prostu. Wybieramy, tak jak wybierasz lekarza w przychodni nieraz, to tu wybieramy swojego konsultanta. Tu trzeba jeszcze tylko zaznaczyć, ja powiem tak, że tutaj mamy hasło, żeby się dostać nieraz. Wystarczy nam numer klubowy, który dostaniemy, wystarczy nam mail, jaki tu wpiszemy, dokładnie trzeba wpisać, żeby dostać się, żeby zrobić zamówienie do takich paneli. Ale czasem, żeby dostać się jeszcze w inny sposób, piszemy hasło i najczęściej e, proponuję Ci proste jakieś hasło, Zbyszek, jak masz na imię, Zbyszek na przykład i rok urodzenia, sześćdziesiąt na przykład, albo jakieś tam inne, jakieś proste albo ulubione swoje hasło, żeby zawsze też mieć swoje łatwe hasło. I oczywiście wyrażam zgodę, tutaj coś tam mamy, zapoznałem się z regulaminem, tak, oczywiście chcę dostawać promocyjne informacje i inne. Tutaj sobie oczywiście, o proszę, zsuniemy dalej, proszę, i mamy, jak już się tu zapoznaliśmy, mamy tutaj wyślij. Nie będę klikać, ponieważ zaraz nam powie, że nie wypełniliśmy formularza, natomiast wrócę jeszcze raz do tego formularza, moment, jest. Natomiast popatrz, jak wypełnić. Jaki numer wpiszesz? zero czterdzieści osiem jeden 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 zero siedemset piętnaście. I wtedy jesteś w mojej grupie konsultacyjnej. Jeżeli wypiszesz inny numer albo byle co klikniesz, nie będziesz u mnie. Dlatego pilnuj tego numeru, żeby wszędzie on się pojawiał. Czasem jest taka zmyłka, że te strony wyprowadzą Cię gdzieś na manowce i nagle znajdziesz się gdzieś indziej. Dlatego natychmiast trzeba się konsultować i napisać, że halo, halo, ale ja chcę być u Zarzyckiej, tak? Numer jej jest taki właśnie, zero czterdzieści osiem jeden jeden zero siedemset piętnaście. Nie tak dawno w ten tydzień zapisywał się tutaj do Calivity mój klient, a przy okazji mój daleki kuzyn.
I pracowaliśmy, konsultacje robiliśmy zdrowotną i jeszcze psychoterapeutyczne konsultacje w jego rodzinie, różne pomocy trzeba było. No i chciał bardzo być u mnie, no bo rodzina i bardzo mi miło, że rodzina jest taka sympatyczna i, i, i docenia mnie. Natomiast <laughs> mimo, że wypełnił ten formularz, później pogubił się w sklepie. W sklepie macie ceny od razu klubowe, tańsze, najtańsze, jakie są możliwe z produktów Calivita. Także warto wypełnić ten formularz. I tutaj pogubił się troszkę i gdzieś go wyprowadziło na manowce i w efekcie za, zapisał się zupełnie gdzieś indziej. Ale od razu widział, że nie jestem jego sponsorem, konsultantem i od razu szukał rozwiązania. Pokażę Wam, jak to możliwe. Czasem wchodzimy na strony po prostu firmy calivita kropka com kropka p l i tu mamy taki ptaszek, oto o zdjęciuszko, widzicie, karteczka i klikamy tu. O, i to jest rejestracja inaczej, jak nie wiemy, formularz rejestracyjny. I tu musimy coś wpisać. I tu musimy coś wpisać, jakiegoś sponsora. I czasem głupoty wpiszemy, więc wpisujemy zero czterdzieści osiem, jak nie wiesz co to zero czterdzieści osiem. Przybliżę jeden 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 zero siedemset piętnaście. Co wyskoczy? Renata Zarzycka, jesteś u mnie. I już wiesz, że będziesz mieć dobrą opiekę. <laughs> I y, pomogę Ci, jak tylko będę potrafić, w Twoich problemach zdrowotnych. Poszukamy rozwiązań i trzeba wypełnić tylko ten oto formularz i pozaznaczać wszystko tutaj, tak, wyrażam zgodę. Dzięki temu będziesz mieć ceny dwadzieścia pięć do trzydziestu procent tańsze, dzięki temu na suplementy Calivita, zresztą kosmetyki, tam są też filtr do wody, alkalizujący tą wodę, bioharmonex, czyli działanie energią, poprawa energetyki naszych komórek i tak dalej, mnóstwo urządzeń tego typu, ochrona komórek, jest taki plaster specjalny chroniący przed smogiem elektromagnetycznym, pasta do zębów naturalna zupełnie, bez tych fluorów i tak dalej. Jest dużo ciekawych rzeczy oprócz wspaniałych suplementów. Natomiast tu będziesz mógł się zapytać, jak po prostu sobie poradzić, ewentualnie jakie dawki są faktyczne, bo pamiętaj, że w dzisiejszych czasach firmy suplementacyjne nie mogą Ci podać dawek leczniczych. W katalogu jest piękny katalog, ale znajdziesz tylko profilaktyczne dawki i bardzo, bardzo ogólne informacje. Dlatego potrzebujesz mieć kogoś jak doradca, konsultant, sponsor, który Ci dużo opowie i ma doświadczenie. No im większe, tym lepsze. Ja jestem od dziewięćdziesiąt osiem w Calivita. Mam najwyższy tytuł w Polsce, podwójna złota palma, Double Golden Palm Manager i <laughs> co świadczy o ogromnej pracy, jaką włożyłam. Faktycznie dwadzieścia lat non-stop od siódmej do dwudziestej trzeciej.
przy telefonie, e-konsultacje, e-marketing, e-biznes, e-praca po prostu. Tak, także, także teleporady dzisiaj byśmy to nazwali, ale to faktycznie było ważne. Dzisiaj mówię jeszcze online. Jeżeli chodzi, prowadzę konsultacje online na WhatsApp, na Facebooku, na różnych platformach dostępnych, także na Skype'ie, natomiast, natomiast no, może być telefoniczna, ponieważ najwięcej osób telefonicznie, nie każdy jest taki technologicznie usprawniony. Także tutaj jesteśmy na stronie calivita kropka com kropka p l i kliknęliśmy w taki guzik, jeszcze raz Ci przypomnę, tu, o, tu, kliknęliśmy w to, tutaj zarejestruj się, tu pisze zarejestruj się, tak, i tu mamy mój numer, proszę, zero czterdzieści osiem jeden jeden zero siedemset piętnaście i już jesteś u mnie. I wypełnij formularz, tam Cię przerzuci już dalej do numeru, jak zaznaczysz wszystko poprawnie, do numeru klubowego, zapisz sobie ten numer klubowy, przy okazji dostaniesz informację na maila i przejdziesz do sklepu internetowego z cenami najtańszymi w Polsce. Żaden sklep prywatny nie będzie miał takich cen, ceny najtańsze, bardzo dużo promocji, piętnaście procent w tej chwili jest, one się ciągle zmieniają, więc można bardzo dużo produktów znacznie taniej kupić niż cena klubowa, hurtowa. Każdy może kupować dla siebie i przede wszystkim bardzo dużo osób przede wszystkim zapisuje się, ponieważ ma poważniejsze problemy zdrowotne, potrzebuje dużo tych produktów i często kupować, w związku z tym na pewno bardziej opłaca się zarejestrować i kupować dla siebie, korzystać z dodatkowych promocji i dodatkowych rabatów. Ja się z Wami już tutaj dzisiaj żegnam. Myślę, że jest to jasne i logiczne, że trzeba po prostu wypełnić właściwy numer, żeby wybrać sobie właściwego doradcę lub sponsora, który jest w stanie Wam pomóc. A moja strona, jeszcze wróćmy na moją stronę, to jest klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Tu macie też rejestrację, tak, ale również mamy tutaj, popatrzcie, o menu się otworzyło, mamy tutaj bardzo, bardzo o zdrowiu, kosmetyki, choroby. No otwórzmy te choroby, zobaczmy, co tam się pojawi. Tu macie listę różnych chorób. O, przeskoczyło wszystko, tak? Okej. Mm, tutaj mamy ononi, mój ulubiony sok, który pomaga niezwykle ludziom w wielu problemach, bardzo poważnych dolegliwościach. Proszę, tu historia, różne, jest książka również o noni. Tu mamy mangostan, też wspaniały owoc azjatycki. Tu mamy rodiolin na uspokojenie, na depresję, na wyciszenie umysłu. Tu mamy różnego typu artykuły. Zjedźmy troszeczkę w dół, proszę. Tu jest spis różnego typu artykułów.
Takich z dawnych lat i z teraz, gdzie można sobie różne rzeczy wyczytać. Kurkuma, no wspaniały też produkt. Tu właśnie artykuł naukowy o noni, który napisałam do jednego z magazynów zdrowotnych. Kliknijmy go sobie tak z ciekawości, proszę bardzo. Jest, za chwileczkę, o jest i pojawił się, proszę, aloha noni, ponieważ z, z Polinezji jest, także tu macie artykuł y, naukowy i macie mnóstwo, proszę bardzo, y, materiałów źródłowych w artykułach naukowych, tylko i wyłącznie naukowe artykuły, które mówią nam, że noni jest wspaniałe tak i przy leczeniu, uzdrawianiu raka, jak i alergii y, i wielu, wielu innych traum. Polecam ten artykuł sobie przeczytać, ponieważ jest tu bardzo, bardzo dużo właśnie odnośników. Te cyferki tutaj, może mi się uda przesunąć tu, o, tu cyferki, proszę, trzy, cztery, to są materiały źródłowe. trzy, cztery, odniesienia do źródła, pięć i jakieś inne źródło naukowe. Popatrzmy jeszcze raz, o proszę. Także noni to nie jest jakaś pierdoła, owoc, który w ogóle sobie pijemy, żeby sobie pić. Proszę bardzo, ile tu jest naukowych, proszę bardzo, naukowych, profesor nawet Selak-Watocz pisze, naukowych materiałów. Ile jest, jeżeli znajdziecie gdzieś o taki numer D O I, tutaj mamy D O I, proszę bardzo, zaraz szukam tego tym, tylko mi jest ciężko to znaleźć, jest tu, o, tą patyczkiem, D O I, D O I, to jest artykuł naukowy, pamiętajcie, przeczytajmy. Przeciwzapalne właściwości wybranych roślin zawierających związek irydo, związki irydoidowe, to co ma noni i tak dalej. Więc to jest też właśnie, ponieważ noni też ma, więc przeciwzapalne działanie, tak? I tak dalej, i tak dalej. Także tu mamy bardzo, bardzo dużo tego typu artykułów. Tu mamy następny D O I, proszę, o, tu mamy D O I, czyli następny artykuł naukowy mówiący o czym. Tutaj ktoś napisał, tak, jakiś zagraniczny. O, tu mamy o noni, zagraniczny artykuł naukowy, kochani, z medycyny. Także y, czy witaminy, czy zioła, czy owoce zdrowotne, to nie jest tak, że one nie działają. One mają mnóstwo badań naukowych, tylko jeżeli ty nie wiesz o tym, to będziesz negować, że to bzdury, niemożliwe, żeby działały, pomagały. Poszukaj D O I, D O I to są artykuły naukowe. Poszukaj noni, D O I. Niech ci pokażą się różne artykuły naukowe. Zobaczysz, jak dużo tego jest. Ja tu zamieściłam tylko kilka pod swoim artykułem. Noni kocham, uwielbiam, bo bardzo dużej ilości pomogło. Natomiast Tu mamy następny D O I, ono, o, na końcu jest też artykuł, który tu ma o następny D O I, także, czyli artykuł naukowy. Natomiast no, po prostu kto się interesuje, ten wie, kto nie, to niestety neguje i no, ja patrzę na niego jak taki nieświadome dzieciątko, taki, taki niemowlaczek, który jeszcze nie, nie rozumie dużo, jest dopiero na początku swojego rozwoju w tym temacie, w tym temacie medycyny naturalnej, który ma bardzo dużo do przejścia. Być może trzeba traumy, być może trzeba czasem zachorować ciężko, żeby dopiero zainteresować się tymi tematami. Także jeszcze raz, jak jesteście na mojej stronie, klinika myślnik, moment, proszę, klinika myślnik zdrowienia kropka p l, klikamy sobie tutaj zarejestruj, kupuj w cenach producenta, zarejestruj i tu mamy różne kraje, tu możecie sobie po fladze znaleźć różne kraje, żeby się zarejestrować w Niemczech, w Anglii, gdzieś, a tu mamy Polskę, tu mamy Polskę, tak, o, więc już klikam sobie tu i już jestem na moim, tutaj moja strona w Calivita, Renata Zarzycka, mój numer zero czterdzieści osiem jeden jeden zero siedemset piętnaście, proszę, formularz i jesteś u mnie. Wszystkiego dobrego życzę Wam. Już dzisiaj się żegnam. Można się również zarejestrować na konsultację do mnie, zapisać, zadzwonić do mnie i przekazać informację, że chcesz najpierw sobie czegoś się dowiedzieć, potrzebujesz pomocy w dawkowaniu, doboru suplementów, diety. To jest wtedy dłużej, jeżeli jeszcze dietę robimy, to dwie godziny na konsultację co najmniej potrzebuję. Na suplementy mi godzina wystarczy. Oczywiście taka konsultacja, wiedza zawsze jest płatna, bo za darmo to jej się nie szanuje, już zauważyłam nieraz. I pamiętaj o tym, żeby właściwy numer wpisać przy rejestracji. Ewentualnie, jeżeli zdecydujesz się kupować sobie taniej i abym była Twoim konsultantem dalej w Calivita. Wszystkiego dobrego Ci życzę i do usłyszenia. Tu tak dziwnie świeci, ale okej. Do usłyszenia. Miłego popołudnia życzę. Do widzenia.